Bem, bem, tu mam pozdrowienie dla Daniela Bienkowskiego z Młynarz. Pozdrawiam Cię w ogóle, z tej strony Tiger, sorry, że tak późno, tego typu. Z tej strony Tiger, jak tam żyjesz w ogóle, bo mnie dobrze. A weekend jaki będziesz miał? Pogoda jaka będzie? Ładna czy burzowa? Tego typu, no to jest jesień, wrzesień już, no trzeba się zbierać na zimę, bo nie tu ta zima przyjdzie i nie na sens zaatakuje i co będzie, tego typu. Ogólnie mam jeszcze raz dla Daniela Bienkowskiego z Młynarz. Pozdrawiam Cię, z tej strony Tiger, jak kojarzysz mnie, na pewno mnie kojarzysz z klipów, coverów i inne rzeczy. Streamuję teraz panie na kanale, nie wiem, czy dałeś łapkę w górę, czy dałeś subra, czy zalajkowałeś mój fanpage, tego nie wiem, tego nic nie wiem. Musisz zalajkować, żeby być na bieżąco. Pozdrawiam Cię jeszcze raz z tej strony Tiger. Ogólnie sorry, że tak późno, ale jestem do przodu, nie do tyłu. Mam dużo zamówień, ale wyrabiam się, żeby wam zrobić. Bam, bam, bam.